Cześć, ja jestem Rudziello kropka p l, a dzisiaj jesteśmy w M T A i to będzie taki... Już pewnie zauważyliście na moim kanale, że po prostu jest, zrobiła się nowa playlista. I ta playlista nazywa się um, Zbudujmy coś w M T A, coś takiego, coś ten teges. A więc tak, odpalimy sobie... A tak, z nami dzisiaj jest mój brat.
Cześć!
Dobra, teraz on się już nie będzie odzywał. Teraz otworzymy sobie jedno pod drugim. To jest jedna z moich pierwszych prac. Pokażę wam wszystkie moje prace, a już w następnym odcinku coś nagramy po prostu z budowania. Czekajcie, ja może się tak te-, teleportuję do tych obiektów. To była jedna z moich pierwszych prac, więc taka jakaś ona <laughs> dziwna. Parę obiektów. Nie, tu chyba nie ma sam-, nie, jest samochód. No i tu jeszcze miały być pojazdy. No ale to była jedna z moich pierwszych prac, więc no nie wypał. Em, dobra, następna praca. Baza D H L. Tą bazę robiłem z Nexusem. Em, tak, o. Ta baza została zrobiona z Nexusem. Em, budowaliśmy ją no dosyć niedługo. To jest baza D H L-u. Tak ona mniej więcej wygląda. Teraz tak, te, tego nie ma. Tak, tego tutaj też nie ma. No, nie ma tu dużo rzeczy, bo jest, są na serwerze wykasowane, ale w M T A no nie da się ich wykasować. Tak, więc lecimy dalej. Baza P D. Tą bazę robiłem z Maviciem i Nexusem. I chyba jeszcze ktoś brał w niej udział, lecz teraz wam nie powiem, przepraszam, jeżeli tam kogoś nie wymieniłem. To jest baza pomocy drogowej. No tak jak normalnie, tutaj jakiś warsztat. No, no tutaj jakiś domeczek. Aha, piła motorowa. Mhm, dobra. Em, no i tak. Dla samochodów i tu miały być jeszcze helikoptery, lecz ich nie ma. Yy, tak, lecimy dalej. Baza Rotrans. O! To jest moja baza. To są te, te teraz pierwsze, co były w ostatnich dniach robione. No w dniach, no tak, trochę dłużej. Tak, to jest baza, e, Rotransu, która jest obecnie na serwerze, lecz Rotrans jest zamknięty, bo... No tak. Em, tą bazę też niedawno robiłem. To było jakoś tak, jak tamto robiłem, czyli jakieś tak z dwa tygodnie temu, trzy. No, więc tak to wygląda.
Open. Baza Senius. To, to też była pierwsza, jedna z moich tych. To był jeszcze co pierwszy serwer. Mm. Mieliśmy, no to wtedy to było robione. A, gdzie to jest? O, tutaj. Tu. Tak, tak to wygląda. To była też moja pier-, pier-, jedna z pierwszych prac. O, tak, tu jeszcze interior mamy. Tak, <laughs> też taki jakiś śmieszny. No ale no jak mówię, to była jedna z moich, z pierwszych prac. No ale jak dla mnie to jest dosyć spoczko. Następna baza R O T. Tak, teraz baza taksi. Mm, tą bazę taksi zaczerpnąłem z jednego z G T A Online. Była podobna, tylko ona była z dużym płotem. Ja ją trochę przerobiłem na swoje. No i wyszło mi coś takiego. Tak to się mniej więcej prezentuje. Tak. Mi się podoba. Następnie jest baza dla śledzia. Ta baza jest, była robiona ta, e, jeszcze dawno temu. Tak, to jest ona. W tym samym miejscu co pomoc drogowa, ale wtedy jeszcze pomocy drogowej nie robiliśmy. Um, ba, ta, baza poli. Co to jest? A, dobra. Tego to... <laughs> Dobra, no pokażę. To była robiona tak... Chciałem pomóc, ale jednak się rozmyśleliśmy. I jakoś poszło to na marne. Moja robotka, ale tak się cieszę, bo jakoś tak nie, nie, nie za bardzo mi się podobało. I w innym miejscu została zrobiona baza policji. Biedronka i żabka. To nie, nie wiem, czy to jest pokazywania, bo to jest o takie coś. O, to jest takie, takie coś tylko. O, takie, żeby były załadunki. Trzy obiekty, a jednak załadunek już jest. Bramki. To są bramki, które i tak trzeba przerobić. To jest na S F L V bramka. A tu jest w L S, ale w L S, L S L V. Ale to mi się ona nie podoba i ona zostanie zmieniona. Zostanie ona przeniesiona, czekajcie, zamknę to. Zostanie ona przeniesiona o tutaj, o. Tutaj, o, w to miejsce gdzieś. Um, następne. Bramki, Klub Alhambra. Dobra, pokażę, jak już pokazujemy wszystko, to wszystko. <laughs> To jest moja, bo ten Alhambra. <laughs> Jeden obiekt. Miałem to robić, ale... Doki S F Berajdek. To są doczki, które i tak zostaną przerobione. Ale są dosyć spoko. Wyglądają one mniej więcej tak. Tylko że tu jest stocznia, a ja tu dałem te kontenery, ale dobra. Dobra, mm, tak to mniej więcej wygląda. Oła, mój, ten mnie swędzi. Um, tu jest takie coś. I tu jeszcze muszę dodać takie, że tu nie da się przejechać. No. I tu wtedy nie wiem, coś się da. Dobra.
Dalej, next. Um, Dom Rudego. <laughs> Oczywiście. Parę obiektów. Tak, jakieś. No, no takie kupa taka. <laughs> To, to też wtedy nie umiałem jeszcze robić. Tu i jeszcze tutaj zamknięte jest. Taka kupa. Um, lotnisko L S.
Dobrze.
Mm. Cicho bądź.
Powiedzieć.
Dobra, ale nie musisz. E, to jest lotnisko. Piękne. Mi się bardzo podoba.
Mundiala.
Dobra, zamknij się już dobrze, bo mi psujesz odcinek. Dziękuję. Tak, to jest lotnisko całe. Zamknął to. No tak ono mniej więcej wygląda. To jest waga, nie? Jakby co. No tu jest pyk. Tak to się prezentuje. Tak wszystko z tego, bo nie mam za bardzo ten. To, to jest to, to jest ten, ale to jest jedno i to samo. Tamto dwa. To jest taki załaduneczek w po prostu w ten. W, w tunelu po prostu tam roboty tam ten. W tunelu. Roboty w tunelu. Tak to mniej więcej się prezentuje. Tu zajeżdżamy, tutaj piasek można, tam piasek się ten. No i tak to wygląda. Um, to, to i to to jest to samo. Skup palet. Skup palet mi się zdaje, że wyszedł mi bardzo ładnie. Jestem z niego bardzo zadowolony. Wygląda to mniej więcej tak. Um, nie no, niby takie zwykłe, ale mi się bardzo podoba. Więc nie wiem jak tam wam, ale mi się bardzo podoba. Um, open. Następny. Spawn L S. Ten spawn możecie sobie zaobserwować u nas na serwerze. E, co ja robię? Nie to. Mm, nie to. On jest u nas na serwerze. Um, bardzo mi się podoba, tylko że u nas nie ma tych krzaczków. No, chyba na żadnym serwerze go nie, ich nie ma. No ale tak to mniej więcej się prezentuje. Bardzo ładne, moim zdaniem. Mm, to wiecie, jak samemu się robi, to ładne. Nie, po prostu mi się podoba. Niektóre mi się nawet moje rzeczy ta, sam, sam tak omówię, że nie, nie podobają mi się i koniec. Stacja koło A P. A tak, tą stację trzeba, tą stację trzeba jeszcze przerobić. Bo tak, tu muszę dodać takie inny wjazd. A tak to jest w porządku. I tutaj drzwi dodać. I tak, to tak mniej więcej się prezentuje. Um, I tu jeszcze waga miała być, ale jakoś tak nie umiem jej wcisnąć. Więc przy następnej robótce to się zmieni.
Open. Um, skup palet, spawn L S, stacja ten. To jest wyspa Mavika. Nie będę tego pokazywał, bo to nie jest moje. Więc nie pokazuję. Wyspa moja. Tak, Mavik chciał zobaczyć, jak ta moja wyspa wygląda. Nie chciało mi się jej nagrać, więc... Ale teraz już mogę ci pokazać, Maviku. Tak, ona tak wygląda. To jest na niej wjazd. Tak, to się tak, o jest. Tu mamy wjaździk. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. No i mamy tutaj stację. Oczywiście nie ma tych, no bo po co? No ale by została dodane. Tu jest taki ten. Jedziemy. To jest Seven jakiś. Załadunek. Um, tu mamy wjaździk, tu mamy osiedle takie. Tu miało być dokończone, wtedy tu. Taki zajaździk z tym. No i tak to mniej więcej się prezentowało, no. <laughs> Mi się to nie podoba. Nie wiem, mogę Mavikowi podesłać to, żeby sobie tam coś zrobił, ale to jest bez sensu, bo jest mało obiektów. Więc lecimy dalej. Um, to jest taksi. Tak, lecimy tutaj. To jest zajaździk taksi taki. Um, close. No, tak on się mniej więcej prezentuje. Ładny. Nie powiem, że nie. Mi się akurat podoba. Jest zajazd? Jest zajazd. Za, zajazd, tak, zajazd. Um, załadunek jeden. To jest mój załadunek, który możecie zaobserwować na moim serw-, na serwerze moim i to, to jest dużo rzeczy. Tak, to jest tak, o. To się prezentuje tak. No mniej więcej tak. Mi się podoba, bo jest, no, wszystkich, ko-, o kogo się, kogo się pytałem o zdanie, to się podobało. A mi się język dzisiaj plącze. No. Następny załadunek koło Chile lat. No to jest ostatni, jaki mam. Tak, to jest dostępny na Skype'ie. I tak wygląda. Podoba mi się też. Czemu nie? No tak, wjeżdżamy, parking jakiś, załaduneczek. Jest spoko. Tak, coś tu jeszcze mamy, czy tam dalej, coś niżej? Um, chyba tu nic nie ma już. Yy, co to? Open. Mhm, tak, nie ma żadnych tych. Dobra. Um, to by było na koniec, na tyle. New. I tak.
To wrzuc-, będzie się wrzucało na YouTube'a. Nie, najpierw to przerobię, później będzie się konwertowało i na YouTube'a. A ja za ten czas sobie nagram nowy odcineczek, jak będzie się wrzucało na YouTube'a. Już z budowaniem czegoś. E, mam już taki plan, tu gdzieś powinno być to. Więc go zbuduję. Kolejny załadunek, jeszcze muszę pomyśleć gdzie. I wtedy będzie dobrze. Nagram to i wrzucę na YouTube'a znowu. Będziecie mieli tak dwa koło siebie. O, fajne. To jest fajne. Czyli to jest to? Mhm. Tu i tu niektórzy windę robią. Się dziwię, jak oni te windy robią. Hmm. O, to jest pytanie, jak oni robią te windy. Dobra, no to cześć na razie. I tak. O właśnie. Jest ten. Bardzo pozdrawiam Nexusa, gracza na naszym serwerze, za to, że zrobił mi intro za darmo. Więc Nexusie, bardzo ci dziękuję i będziesz polecany w najbliższych trzech odcinkach. <laughs> I za właśnie, zapraszam również na jego kanał. Jego kanał będzie w opisie. No, więc tyle. Cześć na razie i do zobaczenia w następnym odcinku. Bye.